Witam serdecznie w części drugiej. Rozmawiam z Bartoszem Zawadzkim, współwłaściciel Biura Nieruchomości Costa Agent. Witaj, Bartku.
Cześć, Krzysztof.
I tak jak obiecałem, w drugiej części skupimy się na istotnych aspektach rynku nieruchomości w Hiszpanii. Jak wygląda w ogóle proces zakupu? Jakie są różnice między Hiszpanią a Polską?
Proces zakupu wygląda bardzo podobnie. Tak naprawdę dwie istotne różnice, jeśli chodzi o zakup nieruchomości w Hiszpanii, a w Polsce, to jest to, że w Hiszpanii musimy mieć numer, zdobyć numer N I E, to jest taki PESEL dla obcokrajowca, no i musimy mieć też rachunek bankowy i to zależy, czy to jest rynek pierwotny, czy rynek wtórny, no to ten rachunek musimy mieć troszkę wcześniej albo troszkę później. Są to tak naprawdę dwie rzeczy, które musimy spełnić, żeby zakupić nieruchomość w Hiszpanii. Te dwie rzeczy to jest tak naprawdę formalność. Jesteśmy w Unii Europejskiej, więc zdobycie numeru N I E to jest jedna wizyta na komisariacie policji albo ewentualnie w ambasadzie Hiszpanii w Warszawie. Ja zawsze polecam jednak, żeby to zrobił, zrobić w Hiszpanii, a tak naprawdę, żeby to zrobił za nas prawnik, dlatego że jeśli chodzi o proces zakupu, to kupując ze mną, ja zawsze, mi zawsze towarzyszy, towarzyszy prawnik, jest to kancelaria polsko-hiszpańska, mamy w tej kancelarii właścicielem jest hiszpański prawnik, ale zatrudnia też polskich prawników, notabene ten prawnik sam mówi po polsku. No oczywiście to nie jest, to nie jest jego język ojczysty, ale, ale komunikuje się w języku polskim. Więc taki prawnik załatwi za nas numer N I E, załatwi za nas rachunek bankowy, kupi za nas nieruchomość. Oczywiście my też możemy się pojawić na, na akcie notarialnym, ale jeżeli nie będziemy mieli czasu, ochoty, to, to prawnik może pójść za nas na akt notarialny i zakupić za nas nieruchomość. Oczywiście, żeby wykonał wszystkie te czynności, musimy dać prawnikowi upoważnienie notarialne. Najłatwiej to zrobić w Hiszpanii. Zostawiamy, idziemy do notariusza, możemy to załatwić podczas pierwszej wizyty albo przyjechać jeszcze raz i idziemy do notariusza hiszpańskiego, zostawiamy upoważnienie prawnikowi i prawnik tak naprawdę załatwia wszystkie sprawy od A do Z.
Czyli przede wszystkim polecasz prawnika.
Jeśli chodzi o sprawy, jeśli chodzi o sprawy prawne, to tak, to jest raczej standard, że
Znaczy, że przez prawnika to załatwić w ten sposób.
Agencje nieruchomości zajmują się raczej wyborem nieruchomości, pokazywaniem nieruchomości na, na miejscu, a sprawy prawne typu numer nie, rachunek bankowy, sprawdzenie dokumentacji, to nie ma znaczenia, czy to jest rynek pierwotny, czy to jest rynek wtórny. Na rynku pierwotnym też wiele rzeczy musimy dopilnować, chociażby dopilnować kwestii gwarancji bankowych, czy gwarancji od ubezpieczyciela, które musi mieć wykupiony deweloper. Jeśli to jest duży deweloper hiszpański, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Troszkę schody się robią, jeżeli to jest mały, bardzo mały, lokalny deweloper, dlatego że mali deweloperzy często próbują uniknąć wykupywania tych ubezpieczeń, dlatego że to jest bardzo znaczący koszt dla, dla dewelopera. To nie są tanie ubezpieczenia. Więc to trzeba dopilnować, że czy, czy deweloper ma taki, czy dopilnować tego, żebyśmy takie, taką gwarancję na wpłacone środki otrzymali, sprawdzić, czy ma pozwolenie na budowę. Tych spraw do sprawdzenia jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o rynek wtórny, no to znaczy na, to rynek wtórny to przede wszystkim hipoteka, ale na rynku pierwotnym oczywiście deweloper też może się posiłkować kredytem hipotecznym, ale na, na przykład na rynku wtórnym to, to jest, czy nie ma spraw spadkowych, to jest dosyć długotrwały proces, jeżeli jest w trakcie, już nie mówiąc o tym, jak jeszcze nie jest zaczęta. Więc czy to jest rynek wtórny, czy pierwotny, tych rzeczy do sprawdzenia przez prawnika jest trochę, no plus te, te rzeczy formalne typu numer nie i rachunek bankowy. Jeśli chodzi o cały proces zakupu, to on jest też bardzo zbliżony do, do tego, co mamy w Polsce. Jeśli chodzi o rynek pierwotny, to mamy najpierw umowę rezerwacyjną, później drugą umowę z deweloperem, no i trzecia umowa to jest już akt notarialny i wtedy, tak jak wspomniałem, albo idziemy na akt notarialny z prawnikiem, albo prawnik idzie sam. Akt notarialny, umowa rezerwacyjna, umowa z deweloperem może być, często jest w dwóch językach, hiszpańskim i angielskim. Nawet są deweloperzy, bo mamy dosyć duży napływ Polaków, jeśli chodzi o Hiszpanię, to są, część deweloperów, deweloperów ma nawet umowy hiszpańsko-polskie. Ale akt notarialny, ta trzecia umowa na rynku pierwotnym jest tylko po hiszpańsku, więc musimy, musi być, jeżeli chcemy być osobiście, to musi być tłumacz i najczęściej tym tłumaczem jest prawnik, który mówi po polsku i po, po hiszpańsku oczywiście.
Mhm. Kolejny temat. Za bardzo go nie lubimy, ale jest pewny tak samo jak i śmierć. Podatki. Jak wygląda różnica, jeżeli chodzi o podatki od nieruchomości w Hiszpanii?
Jeśli chodzi o podatki, to niestety są duże różnice, różnice na niekorzyść Hiszpanii. Dlatego, że jeśli chodzi o rynek pierwotny, to mamy kilka podatków, przede wszystkim V A T dziesięć procent, to jest praktycznie w całej Hiszpanii, nie wiem, czy Wyspy Kanaryjskie nie mają troszkę niższego, ale Alicante, prowincja Alicante i prowincja Malaga, tam gdzie działamy, jest na sto procent dziesięć procent V A T, bo też musimy wziąć pod uwagę, co z-, o tym jeszcze za chwilę powiem więcej, że Hiszpania jest bardzo zróżnicowana. Każda wspólnota autonom-, autonomiczna naprawdę, tak naprawdę ma swoje podatki, ale jeśli chodzi o V A T, tutaj jest prak-, praktycznie tak samo, czyli dziesięć procent V A T. Później mamy na rynku pierwotnym mamy taki, no taki podatek P C C, mimo że to jest pierwotny. I tutaj w Alicante mamy półtora, w Andaluzji, czyli prowincja Malaga, to jest jeden i dwie dziesiąte procenta. Do tego koszty notariusza i wpisu do księgi wieczystej i to już jest ustawowe, znaczy wszystkie te, te, te podatki są ustawowo ustalone i jeśli chodzi o notariusza, to jest maksymalnie pół procent, a jeśli chodzi o księgi wieczyste, to jest zero dwadzieścia pięć procent, czyli maksymalnie notariusz z księgami to będzie zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent.
Okej, kupiliśmy wymarzoną nieruchomość, wszystko załatwiliśmy, e, mamy już e, tę naszą rajską posiadłość i nie sposób teraz pominąć pewnego tematu kontrowersyjnego, ale bardzo ważnego pod kątem inwestowania e, w nieruchomości w Hiszpanii, ocupados. Tutaj przypomnę, popraw mnie, jeżeli e, gdzieś się pomylę, ale z tego co rozumiem, kupuję taką nieruchomość, jestem jej właścicielem. Jeżeli podczas mojej nieobecności ktoś się do niej włamie i tam zamieszka, to, jak, to, na, to ja nie mogę tej osoby wyrzucić, bo ona tam formalnie mieszka, tak? Dobrze rozumiem?
E, Tak i nie. Jeśli chodzi o ocupados czy ocupas, to jest dwie, dwie wersje językowe. Jeśli chodzi o nomenklaturę, to dwie wersje funkcjonują. To rzeczywiście to prawo jest moim zdaniem poszło w złą stronę w Hiszpanii.
Mhm.
Zresztą w, w Polsce też jest troszkę problem z wyrzuceniem kogoś z mieszkania, jak nam nie płaci, ale mam wrażenie, że w Hiszpanii tam poszli o krok za daleko, albo nawet o kilka kroków. I rzeczywiście tak jest. Jeżeli to nie jest tak, że ty nie możesz go wyrzucić, tylko jeżeli ktoś do ciebie tam z-, u-, ugości się u ciebie pod twoją nieobecność, a ty szybko nie, i to się zmienia na szczęście w Hiszpanii, jeżeli ty szybko nie zareagujesz, to wtedy musisz to, mm, dochodzić swoich praw sądownie.
Mhm. Mhm.
A niestety w Hiszpanii te sądy działają różnie, tak jak w Polsce, no nie są, to nie, nie są, e, bardzo szy-, te sprawy nie są często bardzo szybko rozpatrywane i dopóki nie dostaniesz orzeczenia sądowego, że możesz wyrzucić taką osobę, to nie możesz jej siłą, legalnie, nie możesz ją siłą wyrzucić. Czyli on, mimo tego, że zajął nielegalnie twoją nieruchomość, ty nie możesz w imię prawa przyjść i go wyrzucić bez orzeczenia sądowego, chyba że zareagujesz szybko. I takim
A co to znaczy szybko?
często przewija się Taki okres czterdziestu ośmiu godzin, że jeżeli zareagujemy w ciągu kilku dni, to taki, to taki ocupas jest traktowany jako zwykły włamywacz. Czyli najwię-, najlepszym sposobem, żeby wyeliminować ryzyko ocupas, bo rzeczywiście to jest gorący temat w Hiszpanii. E, tutaj jesteśmy na Invest Cuffsach i też mam, za każdym razem mam o to e, pytanie, o tych właśnie słynnych ocupas, ale to też jest gorący temat w samej Hiszpanii, mm, więc najlepszym sposobem, żeby wyeliminować prawie całkowicie ryzyko tych niechcianych lokatorów, to jest kupowanie mieszkań na ogrodzonych, strzeżonych, monitorowanych osiedlach. Warto też założyć prywatny alarm podłączony do jakiejś firmy ochroniarskiej. Jest dużo międzynarodowych firm, które działają, działają również w Polsce. Może być to alarm z kamerą. Koszt takiego alarmu to jest jakieś pięćdziesiąt euro miesięcznie, więc jakiś znikomy i to praktycznie eliminuje nam ryzyko tych niechcianych lokatorów, ale trzeba uczciwie przyznać, że, że to prawo raczej, mimo że tego, mimo że się zmienia i że możemy jakby szybko zareagować i wtedy są traktowani jako włamywacze i mają problemy, również, również po prostu są traktowani jako przestępcy, to niestety jak się już tam zadomowią, no to, to troszkę, troszkę mamy trudniej, bo w, jakbyśmy chcieli to zrobić legalnie, to musimy iść do sądu, musi być sprawa sądowa i dopiero po tym możemy ich wyrzucić, więc najlepiej do tego nie dopuścić poprzez właśnie posiadanie nieruchomości na tego typu kompleksach, posiadanie alarmu.
Mhm.
Ryzyko jest, my sprzedaliśmy kilkadziesiąt nieruchomości w Hiszpanii, mamy kontakt stały praktycznie z każdym klientem, bo przypominamy o podatkach, bo często klienci do nas dzwonią, pytają, jak zapłacić mandat, bo, bo to nie jest takie oczywiste w, w Hiszpanii, to nie jest Polska, e, więc mamy stały kontakt z naszymi klientami i żaden z naszych klientów nie zgłaszał nam problemów z ocupas. Myślę, że gdyby taki problem miał, to byśmy o tym wiedzieli. Więc odpowiednia prewencja i, i nie powinno być problemu.
A jakie uważasz kluczowe czynniki, które muszą zostać spełnione, żeby wybrać dobrą nieruchomość? Czyli na co tak naprawdę zwrócić uwagę? Tu poniekąd odpowiedziałeś oczywiście, alarm, jakieś ogrodzone osiedle, ale tak jak po prostu ja bym stwierdził, piękne mieszkanie, czy tam apartament, stać mnie, chcę kupić, to poza tymi kwestiami, co ty powiedziałeś, co jeszcze powinienem wziąć pod uwagę, żeby można było powiedzieć warto?
Na pewno, na pewno jeśli chodzi o zakup nieruchomości, trzeba sobie, musimy jakby wiedzieć, w jakim celu, znaczy jakby uświadomić sobie, w jakim celu kupujemy. Jeżeli to jest cel bardziej na wynajem plus użytkowanie od czasu do czasu okazjonalne, to, to musimy się trzymać blisko morza. Jeżeli kupujemy dla, dla siebie, to ten warunek oczywiście nie, nie musi być spełniony. Jeżeli kupujemy znowu troszkę na wynajem, troszkę dla siebie, no to fajnie jakby to był kompleks taki bardziej rozbudowany, kilka basenów, siłownia, to się fajnie wynajmuje. A to jest raczej standard obecnie w tych nowych, że jest kilka basenów, że jest jakieś różne udogodnienia. Fajnie jak jest podgrzewany basen, bo wtedy na przykład październik, listopad, kiedy ta temperatura w Hiszpanii jest bliska dwudziestu stopni, jest to fajna temperatura, ale jeżeli basen ma również około dwudziestu stopni, to już nie jest aż tak, aż tak kąpać się w takim basenie to nie jest aż taka przyjemność, a jak jest podgrzewany, jest, jest podgrzewany basen, no to ta temperatura zawsze ma dwadzieścia osiem stopni. Co jeszcze jeśli chodzi o wynajem, raczej nie kupowałbym bardzo drogich nieruchomości. Jeżeli, jeżeli mamy nieruchomość, jeden, jedna inwestycja i tam oczywiście będziemy mieli penthouse'y piekielnie drogie, drogie są też na parterze, bo mają ogródek często, to takie bym wyeliminował. Nie zwróci nam się, bo różnica w stawce będzie czterdzieści, pięćdziesiąt, sto euro, a różnica w cenie może być, że mieszkanie po środku będzie kosztowało trzysta, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, a penthouse będzie kosztował pół miliona albo sześćset tysięcy. Bardzo długo będziemy czekać, aż takie mieszkanie się zwróci, bo te różnice w wynajmie raczej nie będą duże, no i też większy raczej będzie większy popyt na takie standardowe mieszkania z dwiema sypialniami niż na penthouse z trzema sypialniami i, i z dużym tarasem, no bo jeżeli ktoś ma wydać sto siedemdziesiąt euro za noc, tylko żeby mieć dwa razy większy taras, może, może być problem z wynajęciem, więc szukamy takich raczej, jeżeli jest jedna w obrębie jednej inwestycji, to raczej szukamy takich tańszych, jeżeli to ma być bardziej pod wynajem, niż tych droższych. Jeśli chodzi o takie kwestie formalne, to na pewno trzeba mieć z tyłu głowy, że w Hiszpanii są duże podatki. Wspomniałem o podatkach na rynku pierwotnym, na rynku wtórnym jest to bardziej zróżnicowane, bo P C C w Alicante będzie dziesięć procent, w Maladze będzie, czyli w Andaluzji będzie siedem procent, ale mniej więcej ten na rynku pierwotnym będzie to mniej więcej trzynaście procent, wszystkie koszty z prawnikiem i tak dalej. W, na rynku wtórnym będzie to Między dziewięć, dziesięć a dwanaście procent. Więc to nie są małe pieniądze. Jak sobie policzymy na przykład, że średnia cena, że ceny na rynku pierwotnym zaczynają się od około trzystu tysięcy, jak dodamy sobie do tego trzynaście procent, no to musimy to uwzględnić, że, że ta cena będzie o jakieś czterdzieści tysięcy euro wyższa. Więc na pewno musimy zwrócić uwagę na podatki, na pewno musimy zwrócić uwagę na to, że tutaj cała jakby procedura będzie po hiszpańsku, a na pewno akt notarialny będzie po hiszpańsku, więc warto pomyśleć o kancelarii. Tak jak wspomniałem, my mamy kancelarię polsko-hiszpańską, wydaje mi się, że to jest najfajniejsze połączenie, bo jest prawnik hiszpański, który jest zakorzeniony po pierwsze w przepisach, po drugie inna jest rozmowa między Hiszpanami, a, a inna rozmowa między, między jednak Polakiem a Hiszpanem, więc, więc tutaj mamy nie dość, że prawnika hiszpańskiego, to jeszcze zatrudnia polskich prawników, więc moim zdaniem, tak jak wspomniałem, najfajniejsze rozwiązanie, więc musimy pomyśleć o prawniku. Musimy, jeżeli kupujemy na wynajem, to na pewno musimy wiedzieć, że być świadomi tego, że musimy mieć licencję turystyczną, żeby wynajmować krótkoterminowo, bo długoterminowo nie, ale krótkoterminowo musimy mieć li-
Czyli ile krótkoterminowo?
do miesiąca.
Okej.
Powyżej miesiąca już możemy wynajmować długoterminowo, a jeżeli wynajmujemy na tygodnie, na dni, no to jest wynajem stricte krótkoterminowo i krótkoterminowy i musimy mieć licencję turystyczną. Po pierwsze, nie każda gmina daje. Problem z licencjami jest w dużych miastach, są bardzo ograniczone, na przykład w Walencji to tylko pierwsze piętro i w Alicante jest, jak dobrze pamiętam, tak samo, że tylko pierwsze piętro może dostać licencję i na dole muszą być usługi albo, albo parter ewentualnie, więc ta, ta ilość mieszkań, które mogą dostać licencję w dużych miastach, jest bardzo ograniczona, więc raczej omijamy duże miasta. Ale też niektóre gminy w ogóle nie dają licencji, czyli jak tam kupimy, nie sprawdzając, czy ta gmina daje licencję, czy nie, a kupiliśmy trochę na wynajem, bo, bo to zazwyczaj jest tak jednak, że chcemy korzystać, to, no to nie wynajmiemy. Dopóki się tam prawo nie zmieni, a czy się, a czy się zmieni i czy w ogóle się tam kiedyś zmieni prawo i ta gmina będzie dawać licencję, tego nikt nie wie, no to dopóki to się nie zmieni, to my tam nie wynajmiemy. Więc to jest bardzo istotne, żeby się z nami skontaktować, albo z inną agencją oczywiście, bo jest nas troszkę w Hiszpanii, i, i jakby do, e, skonsultować to, e, czy jak kupuję na wynajem, czy ta gmina daje i licencję, ile czasu się czeka na licencję, bo w jednej gminie będziemy czekać parę miesięcy, a w innej gminie będziemy czekać kilkanaście miesięcy. Takie są różnice, jeśli chodzi o okres oczekiwania na licencję. No musimy też wiedzieć, być świadomi tych ocupas, ocupados, jak ich tam zwał. Jednak jeżeli, my, jeżeli nas, nam budżet na to pozwala, no bo to są jednak droższe nieruchomości. Nasze nieruchomości zaczynają się od około trzystu tysięcy euro brutto, więc to są, ale jeżeli nas, nasz budżet na to pozwala, no to, no to zdecydowanie bym wybierał nieruchomości nowe albo prawie nowe na strzeżonych osiedlach, monitorowanych, gdzie te ryzyko tych ocupas jest znikome. Istotne jest, wydaje mi się też, żeby gdzieś tam zbadać region, który nam pasuje. Regiony są, różnią się między sobą. My, tak jak wspomniałem, działamy na, w Alicante i w Maladze. Są to bardzo różne regiony. Samo, samo wybrzeże Costa Blanca, która leży w prowincji Alicante, jest bardzo zróżnicowanym wybrzeżem. Południe wybrzeża, okolice Torrevieja, Orihuela Costa, poniżej generalnie Alicante jest bardziej suchy rejon, powyżej jest bardziej zielony, troszkę inne plaże są, powyżej mamy więcej takich zatoczek. No jest to bardzo zróżnicowany rejon i z kolei Andaluzja, Costa del Sol to jest taki typowo hiszpański region, białe miasteczka, flamenco, więc taką, taka Hiszpania z krwi i kości, ale z kolei dużo osób mówi, że te plaże nie są, nie, nie trafiają do, do wszystkich, nie, nie, nie wszystkie jakby osoby są zachwycone tymi plażami na Costa del Sol, więc, więc no dobrze jest zbadać ten, te regiony, skonsultować się z agentem, który zbada potrzeby klienta i będzie mógł doradzić, który, który region jest najlepszy.
Dziękuję Ci bardzo, Bartoszu. Temat jest niezwykle ciekawy. No i zaintrygowałeś mnie słoneczną Hiszpanią. Może będę miał okazję już niedługo zobaczyć na własne oczy ten piękny kraj, którego jeszcze nie miałem okazji w swoim życiu zobaczyć.
To, to tym bardziej, Krzysztof, cię zapraszam. Myślę, że, że nie pożałujesz. W lato może być troszkę gorąco, ale, ale,
Ale mimo wszystko warto.
ale mimo wszystko warto, a, a tego lata to tak naprawdę mamy trzy miesiące.
Rozumiem. Bartku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Bartosz Zawadzki, współwłaściciel agencji nieruchomości Costa Agent.
Dziękuję bardzo.